Śledziłam bardzo uważnie ten pierwszy odcinek, śledziłam też komentarze w internecie i muszę przyznać, że dawno pierwszy odcinek nie wzbudził tylu emocji i też tylu kontrowersji. Nie wiem nawet, od której zacząć, ale zacznę może od Agnieszki Kaczorowskiej i Filipa Gurłacza. Oni zostali bardzo dobrze ocenieni, jeżeli chodzi o taniec, natomiast pojawiły się w internecie komentarze, że wy jako jury zupełnie zignorowaliście Agnieszkę i że na przykład w stosunku do innych tancerzy tego nie było, że rozmawialiście, były jakieś komentarze też na ich temat, a tutaj fokus w 100% na Filipa.
Wiesz co, ja mogę tylko oczywiście za siebie odpowiadać, to ja odpowiem tak. Ja w tym pierwszym odcinku nie powiedziałam ani jednego słowa o żadnym tancerzu, ponieważ nie miałam na to czasu, żeby w ogóle mówić o tancerzach. Ani nikogo nie powitałam, ani nie przywitałam, ponieważ tak się skupiłam i zafokusowałam na gwiazdach, w szczególności, że my tancerzy nie oceniamy tylko gwiazdy, więc ja tego tak nie odbieram i tak nie odczuwam. Jakby Agnieszka była potraktowana przeze mnie dokładnie tak samo jak pozostali tancerze. A jeżeli internaci to odbierają inaczej, no to sorry, no proszę was. <laughs> No nie wiem, no niech odbierają, znaczy każdy ma prawo do odbioru.
Co będzie się działo?
Ja mogę odpowiadać za to, co mówię, a nie to, co to kto rozumie. Ja dzisiaj nie mówiłam o żadnych tancerzach i uważałam, że to jest okej, bo pamiętajcie, jest 12 gwiazd, mamy mało czasu na wypowiedź. Ja nie mam czasu mówić o tancerzach, czegokolwiek. Zresztą ja w ogóle nigdy staram się o tancerzach nie mówić.
Ale jest na przykład coś takiego, że jednak jak ktoś pojawia się na parkiecie, no są te sympatie, są też trochę antypatie w tym show biznesie, to to ma wpływ na ocenę, czy zupełnie nie?
U mnie nie. Ja wiem, że to można wierzyć, nie można mi wierzyć. Może wrócę do Agnieszki Kaczorowskiej, która kiedy Agnieszka zdobywała tytuł Mistrzyni Świata, ja byłam wtedy sędzią, który sędziował te Mistrzostwa Świata, sędzią z Polski jedynym. Czy myślisz, że moja na przykład ocena Agnieszki była spowodowana tym, czy ją lubię, czy nie? Nie, ona po prostu zasłużyła na ten tytuł i pamiętam, jak dzisiaj dałam po prostu jej pierwsze miejsce. I tak samo jest tutaj w tańcu. To nie ma w ogóle znaczenia, czy ja kogoś lubię, czy nie, ponieważ moja ocena, oczywiście, że nie jest do końca obiektywna, zawsze ocena jest subiektywna, ale wiesz, my na ten temat kiedyś rozmawiałyśmy, ja tak staram się odsuwać od siebie i Agnieszkę, i nie Agnieszkę, i wszystkich innych. Przecież są tancerze, których bardziej znam, są tancerze, których trochę mniej znam. Nie ma to znaczenia. Jestem tak zafokusowana na gwiazdę. No, jeżeli ja bym się zaczęła sugerować lubieniem tancerzy, szczerze, dawno bym chyba się pogubiła.
A nie czuję się zagubiona, czuję się pewnie i wiem, co robię.
Jesteśmy w innym miejscu, jesteśmy w tym czasie właśnie tu teraz w Tańcu z Gwiazdami. Agnieszka wróciła do programu, bardzo nas to cieszy, na pewno i nas, i jurorów, i całą produkcję. Oceniamy w tym programie Filipa, a nie Agnieszkę, więc dzisiaj Filip zatańczył naprawdę fantastycznie i widać, że chłopak ma bardzo duży potencjał. Przede wszystkim ma to coś właśnie, co tancerz powinien mieć, czyli tą iskrę wokół. No i to, co ja powiedziałem w programie, teraz wszystko w rękach Agnieszki, żeby to okrzesała i żeby ten diament oszlifowała.